F C Barcelona z impetem rozpoczęła rok dwa tysiące dwudziesty piąty, jednak po triumfach w Superpucharze Hiszpanii i Pucharze Króla nadchodzi czas powrotu do walki o ligowe punkty. W sobotę osiemnastego stycznia Blaugrana zmierzy się z Getafe, próbując odrabiać straty do Realu Madryt i Atletico Madryt, które obecnie wyprzedzają kataloński zespół w tabeli La Liga. Choć ostatnie zwycięstwa Barcelony nad Realem pięć dwa i Betisem pięć jeden pokazały świetną formę drużyny Hansiego Flicka, pytanie o utrzymanie takiej dyspozycji w lidze wciąż pozostaje otwarte. Jednym z kluczowych dylematów przed starciem z Getafe jest obsada pozycji bramkarza. Po czerwonej kartce Wojciecha Szczęsnego w finale Superpucharu Hiszpanii, między słupkami stanął Iñaki Peña, który dobrze zaprezentował się w spotkaniu z Betisem. Według hiszpańskich mediów, Hansi Flick może mieć teraz wątpliwości co do tego, kto powinien bronić w nadchodzącym meczu ligowym. Sensacyjna zmiana hierarchii wśród bramkarzy Barcelony jest szeroko komentowana, a dziennikarze wskazują, że Peña zyskał spore zaufanie trenera. F C Barcelona zakończyła dwa tysiące dwudziesty czwarty rok z serią słabych wyników, które kosztowały ją utratę pozycji lidera w La Liga. Jednak pierwsze mecze nowego roku napawają optymizmem. Styl gry drużyny oraz skuteczność zawodników, takich jak Robert Lewandowski, dają kibicom nadzieję na powrót do walki o Mistrzostwo Hiszpanii. Starcie z Getafe będzie kluczowym testem, czy zespół Flicka rzeczywiście wrócił na właściwe tory. Spotkanie rozpocznie się w sobotę o godzinie dwudziesta jeden przecinek zero zero. Ostateczna decyzja co do wyboru bramkarza może zapaść dopiero na kilka godzin przed meczem, a kibice z niecierpliwością oczekują na oficjalne ogłoszenie wyjściowego składu. Wojciech Szczęsny po swoich trzech styczniowych występach w barwach Barcelony, w tym chwalonym występie przed feralną czerwoną kartką w finale Superpucharu Hiszpanii, znalazł się w centrum debaty na temat obsady bramki Blaugrany. Ze względu na zawieszenie, Szczęsny nie mógł wziąć udziału w środowym meczu Pucharu Króla przeciwko Betisowi, ale przed zbliżającym się ligowym spotkaniem z Getafe pojawiły się pytania o jego możliwy powrót do wyjściowego składu. Na przedmeczowej konferencji prasowej Hansi Flick wypowiadał się w sposób, który sugeruje, że pozycja bramkarza w Barcelonie jest obecnie otwartą kwestią. Muszę przyznać, że sporo się dla mnie zmieniło. Wojciech zaprezentował się bardzo dobrze. Wrócił po przerwie od futbolu, trenował z nami i dawał z siebie wszystko. Widać u niego niesamowitą mentalność, powiedział Flick, co potwierdza, że Iñaki Peña, dotychczasowy pierwszy bramkarz zespołu, nie ma już gwarancji miejsca w składzie. Słowa Flicka wskazują na dużą zmianę w jego postrzeganiu sytuacji w bramce.
Jeszcze kilka tygodni temu Pena wydawał się pewnym wyborem, ale obecnie Szczęsny może realnie liczyć na kolejne szanse w barwach Barcelony. Sergi Capdevila, dziennikarz sportu, w rozmowie z T V P Sport zauważył, że status Inakiego Peni uległ zmianie. Kilka tygodni temu trener wyraził się co do niego bardzo jasno, a teraz ma wiele wątpliwości. Mam jednak wrażenie, że zatrzyma Inakiego w składzie na mecz z Getafe. Ale teraz Flick będzie potrzebować tylko małego powodu, aby zastąpić go Szczęsnym, skomentował Capdevila. Decyzja Flicka, kto stanie w bramce Barcelony w starciu z Getafe, może być kluczowa dla dalszej rywalizacji Szczęsnego z Peną. Polak udowodnił swoją wartość i jest gotowy, by walczyć o powrót między słupki. Na oficjalne ogłoszenie składu kibice będą musieli poczekać do dnia meczu, który odbędzie się w sobotę osiemnastego stycznia o godzinie dwudziesta jeden zero zero.